Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jest niedziela, godzina ósma czterdzieści dziewięć. Mój tata wczoraj wyszedł z propozycją, żeby pojechać nad morze. Wcześniej jedziemy z nim jeszcze na morsowanie, więc teraz się będziemy szykować i razem z Wami się właśnie na ten wyjazd krótki wyszykuję, więc lecimy. Zacznę od tego, że nie mam pojęcia, co ubrać. Nie mam zielonego pojęcia. Będę teraz jadła śniadanie, będę jadła chyba mleko z płatkami, a na drugie będę jadła jogurt z mrożonymi malinami, więc wszystko Wam potem pokażę. Zdecydowałam, co ubiorę, więc są to body, dresy, mam jeszcze białą bluzę i futerko i do tego białe buty. I teraz stwierdziłam, że przydałoby się trochę ogarnąć, więc szybko z Wami na przyspieszeniu się pomaluję. Okej, kochani, już jestem gotowa, teraz się razem z Wami spakuję. Okej, więc wezmę sobie żel do dezynfekcji, gumkę do włosów, gumę do żucia, um, jakiś błyszczyk, słuchawki i mój telefon, którym w sumie to nagrywam. I torebeczkę będę miała taką. Myślę, że ta mi wystarczy. Jeszcze się zastanawiam, czy coś sobie brać, ale raczej w drodze będę słuchała muzyki i oglądała Netflixa, więc raczej nic więcej nie potrzebuję, ale jeszcze się zastanowię.
A zatem możemy zaliczyć ten tydzień do udanych.
Jesteśmy już na miejscu, teraz będziemy szli na plażę. W ogóle zobaczcie, jak tu jest pięknie. I potem pojedziemy jeszcze do pobliskich miast, bo musimy znaleźć maka, żeby się nażreć.
Tak ładnie, nie?
Powiem wam, że jest tak przepięknie, nigdy nie widziałam jakby plaży. Ogólnie to jest czternasta czterdzieści, my jakby dopiero przyszliśmy w jedną stronę na spacerze, teraz będziemy wracać i pojedziemy sobie właśnie e, próbować znaleźć coś do zjedzenia. Teraz mój tata spotkał kolegę i sobie rozmawiałem, ja poszłam trochę do przodu, jeszcze sobie pochillować i popatrzeć, jak to jest ładnie. Może zrobię sobie jakąś sesję zdjęciową. <laughs>
Tak mi się wydaje.
Kochani, ja właśnie wróciłam do domu, zmyłam już makijaż, umyłam się, włączyłam sobie lampki, których w sumie dawno nie włączałam. I teraz sobie będę chillowała. Wrócę do Was jeszcze jutro, ponieważ jutro idę do fryzjera i szykuje się taka mała zmiana. Nie wiem, czy w ogóle ona wypali, tak więc czekajcie do jutra. Jestem po fryzjerze, zaraz Wam pokażę. Więc ja ogólnie po prostu zwiększyłam sobie ilość mojej grzywki i bardziej pociągowałam przody, więc uwaga, uwaga. Więc tak to się prezentuje. Ja jestem w ogóle mega zadowolona z tego, jak to wyszło. Też będzie trochę inaczej, jak będę miała kitkę, bo kiedyś jak miałam kitkę, zaraz Wam pokażę, jak wygląda moja grzywka. Wyglądała tak, więc ogólnie tych włosów będzie trochę więcej, więc nie będzie tak pusto. To było na tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie zostawić subskrypcję, łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!